Cześć, witam Was w odcinku, w którym, no po dłuższej przerwie, ale będziemy znowu porównywać jakieś dwa pojazdy i znowu, jak ostatnio, będzie to pojazd czołg w sumie niemiecki i amerykański. Nawet ta sama linia, będzie to Tygrys 2 i amerykański T34. No, nazwa pewnie znajoma dla wszystkich, T34, ale trzeba pamiętać, że to jest T34 bez przecinka. To nie jest ten rosyjski T34, tylko to jest T34 amerykański. No jest prawie dwa razy cięższy i kaliber ma no też prawie dwa razy większy. Słuchajcie, Tygrys 2, na pewno każdy zna czołg Tygrys. Tygrys 2 jest również popularny, może trochę mniej, ale również jest popularny. No prawdziwy niemiecki po prostu stalowy kolos, nie? 70 ton prawie waży, silnik 700 koni, działo 88 mm, czyli tak jak w Tygrysie 1, ale to jest ta długa 88, to jest ta mocniejsza. I co dalej? Słuchajcie, może najpierw sobie zaczniemy od modyfikacji w Tygrysie. Mamy tutaj pociski Panzergranate 39, których no nie trzeba ich odblokowywać, to jest bardzo duży plus, a ich się najwięcej używa. Mimo że <clears throat> mają mało tego równoważnika, w sensie 100 gram, to jest tak, wiecie. Tygrys 1 ma 230, nie? Na tych swoich lepszych pociskach. Ten ma 100, ale wystarcza, po prostu jak się trafi, to rozwala, nie? Dalej mamy też APCR-y, hity, których się nie używa, no i hajki, których tym bardziej się nie używa. Słuchajcie, tymi się gra, to nie muszę chyba tłumaczyć dlaczego, no po prostu mają, no są wybuchowe, nie? A APCR-y nie są i te APCR-y też dosyć mocno tracą tą penetrację, a te tak w miarę fajnie trzymają. Mamy granaty dymne i też mamy te, no, karabin maszynowy. Teraz T34. W T34 sprawa jest taka, że kaliber mamy większy. Nawet tutaj mam napisane Big Shot, bo kaliber mamy aż 120 mm. To jest armata T52, 120 mm. No prawdziwa krowa, naprawdę jak się zobaczy w środku, ten zamek działa jest wielki. Dwóch ładowniczych jest do tego potrzebne. Pociski ładowalne oddzielnie. Czyli co? Sprawdzamy sobie teraz modyfikację i mamy pocisków tylko tyle. Największy minus, żaden z tych pocisków nie jest pociskiem wybuchowym. Wszystkie po prostu działają na zasadzie odłamków. Są wolniejsze niż pociski Tygrysa. Chyba.
Albo porównywalne. 960 metrów na sekundę. To jest taka prędkość ok. Taka na styk, bo mogłoby być więcej, ale jakby było trochę mniej, to już trochę słabo. No te wiadomo są szybsze. Aż 16 kg waży APCR, a ten waży aż 22 kg. No 22 kg sam pocisk, no naprawdę dużo. 283 mm przebicia, wiadomo, z 10 metrów na 500 metrów 263 mm. To jest bardzo dużo, po prostu przez wszystko przechodzi. No, prawie przez wszystko. Największym naszym wrogiem będą T54 i T55, bo nie wiem czemu, ale ja to nie chcę coś wchodzić. Ja tutaj mam całego go prawie blokowanego oprócz gąsienic. Plusem nad Tygrysem jest to, że tutaj karabin maszynowy to jest 12 mm i jest ich aż 3. Jest tutaj, tutaj i tutaj, o ile się nie mylę. Tak. Aż 3 karabiny maszynowe i to 12 mm. No, gąsienicę po prostu ściąga w trybie natychmiastowym. Teraz porównamy sobie pancerz. No jak widzieliście, Tygrys jest twardszy na kadłubie, na wieży za to jest sytuacja zupełnie odwrotna. Chociaż też nie ma co tej wieży T34 jakoś mega ufać. Ale kadłub w Tygrysie jest no prawie nie do tknięcia, a w T34 jest taki sobie. Boki tutaj i tutaj wchodzi i w tym, i w tym. A tył to nawet tam nie sprawdzałem, no bo to wiadomo. Co do masy T34, waży on 65 ton, no prawie 66. Ale silnik ma mocniejszy o 110 koni, czyli będzie szybszy, chociaż prędkość maksymalna jest mniejsza. Ten ma 42, a ten ma 35. Teraz nie wiem, tak sylwetkowo, co jest większe? Tygrys wyższy, a T34 dłuższy. Ale no dobra, ja jeszcze wszystkie plusy i minusy wypiszę pod koniec. Jeszcze tutaj, o, zapomniałem wspomnieć. Czas przeładowania T34 to aż 18 sekund. Tygrysa 8 sekund, no to jest duża różnica. Wieża T34 obraca się wolniej o tam 1,5 stopnia, ale ma lepsze opuszczenie działa, nie? W górę jest tak samo elewacja, ale w dół jest depresja gorsza.
I co? Koszt naprawy to jest tutaj jest 8000. Tutaj tak samo 8. No tyle to wypada. Więc przechodzimy do bitwy w takim razie. Dobra, mamy mapę Bitwa o Last Hurtgen. Pewno to się jakoś inaczej czyta. W sumie uczyłem się niemieckiego 4 lata. Ale nie wiem. Nie no, spoko mapa w sumie. W ogóle jak robiłem ten filmik, to się zastanawiałem, czy dać T34, czy dać Super Pershinga na porównanie. No, bardziej poprawnie historycznie byłoby, jakbym dał Super Pershinga, ponieważ właśnie na tej mapie, w sensie na tej mapie, no jakby ten Last Hurtgen to są Ardeny, o ile się nie mylę. I właśnie tutaj w Ardenach Niemcy po raz pierwszy, jeśli nie skłamię, użyli Tygrysa 2. A przynajmniej to było najbardziej znane takie użycie Tygrysów drugich. Amerykańcy w kontrze dali Super Pershingi. Po prostu to by się zgadzało. Jakbym teraz miał Super Pershinga, to by było dobre. No ale wziąłem T34, bo tak mi jakoś bardziej pasował. Nie wiem czemu. I też bardziej nim lubię grać niż Pershingiem, nie? Chociaż Super Pershing naprawdę czołg śliczny. No, żeby teraz się tam nie wywalił. Taka ciekawostka, że Super Pershing na wojnie był oznaczany jako czołg ciężki. Wiecie, żeby tak podnieść morale, nie? Że no mamy czołg ciężki, to już jest tam twardszy, w sensie tak się mówi. A to co to? A po wojnie zmienili na czołg średni. Co to było? Że jakby, że nikt go nie strzelił, to było dziwne. Tam też coś jest, ale nie widzę nic. To już chyba nie ma. Ten zdech. Tam, kurde, teraz jadę tak dosyć. No, no, no. Szybko tu się skitrać. Dobra. Tam jeszcze, o. No, a coś jest, tak?
Nawet nie wiem, czy to nie jest czołg. No jak? <laughs> Dobra, pal się. Szkoda, że z karabinu, z tego, z działa strzeliłem, no ale... Ale... <laughs> Kurczę. No widzicie. To czasem dobrze po prostu strzelić. Ej, ja tu nie przejadę? Czy przejadę? Przejadę. Żeby zająć ten punkt. Co to kamień? Nie. A nie kamień. Nie kamień. O kurna, drugi kamień. No jak Tiger. Ale nie rozwalili mi tego. Też on chyba szybciej przeładuje ode mnie. Zdążę? Nie, już strzelałem. Kurde. <laughs> Już <laughs> widzieliście, nie? Już kurczę była kreseczka na tym. A, lipa. Ale i tak, że przeżyłem. ISA 6 w bok i jak Tigera też w bok. No. Niestety. No jak Tiger... Podziękuję jeszcze temu gościowi. Jak Tiger ładuje tyle samo co to. A działo ma lepsze. No 128 niemiecka jest lepsza niż to. O i zdecydowanie. Kiedyś muszę zrobić odcinek o Mausie. Ale to jak wbije... A tam co to jest? A w drzewo chyba poleciało. A tam też coś jest. Ale to jak wbiję T95, to będzie porównanie Mausa z T95. Że wiecie, że takie krówska. I tam też coś widzę. Mhm. A nie, to chyba... O kurde. <laughs> Co to było? No dobra. No dobra. To teraz <laughs> bitwa tygrysem. Niestety. Czemu to takie krótkie? No dobra. Były Ardeny. Mamy forsowanie Renu. Czyli mapa bardzo dobra. Kurczę. Naprawdę bardzo dobra. Bierzemy sobie tych pocisków, naładujemy, innych nie bierzemy. Bo mamy, jak to każdy niemiecki pojazd, pociski składowane w najgorszych miejscach, czyli z boku i z tyłu wieży. Ale tak, jak nas wyrzuciło w ogóle. PWP1, trzeba po polsku mówić. Czyli 7.3. Coś jeszcze? I S2, czyli 6.7. No w sumie ja jestem 6.7.
T10A, czyli 7.3. No jakoś tak, no dobra, niech będzie. Niestety poprzednia bitwa była krótka, ale była krótka. Chociaż fajna była. Podobała mi się i było śmiesznie. A ten silnik też, mówiłem, że silnik T34 fajnie brzmi, ale ten też fajnie brzmi. To jest, o ile się nie mylę, silnik Mana. No, dwa tygrysy jadą. Nawet masz gościu chyba takie samo malowanie jak ja. Tylko ja mam w innej skali. Tak, posługujemy się migowym. Tym nie migowym, kurde. Binarnym. Albo morsem. Tam jedziesz? Dobra. Jak chyba zauważyliście, on jest wolniejszy niżeli T34. No wiadomo, no jest cięższy o 5 ton i ma 110 koni mniej. Czyli jakby ma 7 ósmych mocy T34. Aha, ja tu mam celownik historyczny zainstalowany. No dobra, jakby to była mapa na dalsze odległości, to bym zmienił, bo mnie denerwuje strzelanie na dalsze odległości tym. Ale na blisko mogę. To będzie tak, wiecie, bronienie Renu. Dużym minusem jest, jak już mówiłem, to, że to jest MG34 7 mm, 7,62. I no to jest minus, bo jednak z siódemką to my nic nie zrobimy. Ani lekkich pojazdów nie poprzebijamy. Chyba że no wiadomo, że jest załoga odkryta, no to tak, ale tak to żadnych lekkich pojazdów nie poprzebijamy. Ani już nie mówię nawet o tym, o niszczeniu gąsienic, no nie. To raczej nie będzie możliwe. Też się zastanawiałem, żeby na przykład nie zrobić Tygrysa 2, ale P, tego co jest na 6.3, z tą inną wieżą gorszą i do tego T26E5. Mogłoby być ciekawe. Kurde, nasz już tam Tygrys to był przede mną, jak ładnie tłucze. A ja tu co? Pan ciasteczko. O kurde, co to do cholery jasnej? Precz. Teraz mnie z tyłu objedzie znowu.
Ta. Tu chciał wyjechać, to już by 10 lat temu wyjechał. No i dupa. Dobra, to idę tu. Tam jest niefajnie. Nie podoba mi się. Nie. Ej, co to? No tylko gąsienica? Co jest do cholery? Ja pierdzielę, jestem tympy. Teraz się do mnie przodem ustawi. O, tak jak myślałem. To jest Patriot. Twardy, nie wiem, co mu zrobić w KM-a. No nawet tu nie trafiłem. No dobra, nie dzięki, ale... Ale widzieliście? Nie przebiłem go w bok, można powiedzieć. Dlatego pewnie, że gąsienicę trafiłem, ale pechowo. I co znowu? No. Tu coś jest niby, ale co to? No i bomba. Bombowo. Wrogowie przejęli strefę. Mhm. Kolejny patriot. Z tymi patriotami jest ciężko, w sensie... Jak się gra przeciwko niemu, jest kurde twardy jak kamień, ale jak się gra nim, to wchodzi. <laughs> Wszystko prawie wchodzi. Okej. Między lufą. Tam też coś jest na pewno. Albo tu, albo tu. Puścili artylerię. Nie puszczaliby artylerii na jednego Hellcata. Chyba. Tu tak mi się, mam nadzieję, uda przesmyknąć. Uda się. Już ci jadę pomóc. No i dupa. I go zabrał. Co to za dziadostwo? Aha, to jest ten chiński. No i asysta, i znowu. Co za pechowa bitwa.
No nie, gadaj, że atomówek ktoś ma. No to kaplica. Ciekawe, nasz? Ja ich, okej. No kurde, tam gdzie jadę, tam ich nie ma, a później zaraz są. No jeny. Się kręcę jak gówno w przeręblu. No tak jak mówiłem, no tam gdzie ja jestem, tam ich nie ma. A zaryzykuj. A już nic nie ma czego. Co ja zrobiłem? A ciężko się steruje kadłubem. Nie! No ty Francuzie jeden! Mi go zabierze. No, wypieprzaj, zaraz cię wypchnę. Ja tu z narażeniem życia celuję, kurde. No jeszcze teraz z PMPK dostanę. Ładuj, ładuj w tego Francuza. Ta, on mnie podpalił, ta. Ciekawe, czy przejdzie pocisk przez ten mur. Spróbujemy. No jak? Ale twój już nie przejdzie, bo masz hity. No już ktoś mi go zabierze. Francuz, ty kurna. Żabojadzie. No, się nie dziwię, że tyle ma, jak kradnie. <laughs> Ten BMP żyje? Nie. Czemu asysty nie dostałem? A, dobra, nie żyje jednak. Seria asyst razy 4. Boże. No i zginął ten atomowy. I nie ma. Ja bym oddał tak szczerze, jak już ktoś może mieć atomówę. A to. Co znowu? O, no to jest akurat problem. Jo. Dobra, to ci wypchnę. Taka bitwa, powiedziałbym, w 5 niż 10. Ogólnie. No ale dobra, już nie mam za bardzo czasu do nagrywania, wolę to niż nie dawać wam odcinka. A liczy się zresztą pierwsza bitwa, nie? Zawsze powtarzam, że tu nie chodzi o to, żeby robić... No żeby wiecie, żeby grać 15 bitew i pokazywać tylko tą najlepszą. Że tam wiecie, i wtedy każdy, o Jezu, ale ty dobry, każda bitwa tam taki ten. Tylko to chodzi, żeby, no wiecie, no wiadomo, jak się uleje w pierwszej sekundzie, to też wam tego nie pokażę. No bo to jest wstyd, ale tak, takie bitwy trzeba pokazać przeciętne, żeby pokazać, jak ten czołg normalnie wygląda. A teraz macie plusy i minusy na ekranie. Ocencie sobie sami, który pojazd wolicie. Czy Tygrys, czy T34. Nie mogę jeszcze robić żadnych ankiet ani nic, więc nie wiem. Wybierzcie sobie tam, napiszcie sobie w komentarzu czy coś. A ja wam dziękuję za oglądanie. Bardzo wam dziękuję i widzimy się, no chciałem powiedzieć niedługo, ale w sensie słyszymy. Ale a wiecie jak to jest, no. Miesiąc temu ostatni filmik i mówiłem, że teraz będą regularne filmiki. Przed wakacjami mówiłem, że tak samo, że teraz wakacje to będzie więcej filmików i nie było <laughs> ani jednego przez całe wakacje. Także tak to już bywa. A no co? Jakbym miał ocenić, słuchajcie. Tygrysa 2 oceniam wyżej. Oceniam go na 8,5 na 10, bo jest bardzo twardy. Działo jest naprawdę fajne. Szybko ładuje.
No, może tam na dalej to trochę jest gorsze, ale fajne jest. No i też szkoda, że nie ma takiego jednak, wiecie, takiego feelingu, takiego, że się rąbnie, to jest taka armata, bo to jest 88. Ale jest fajne. Szkoda, że jest wolniejszy od T34, w sensie jest taki mułowaty, wolno się nim zawraca i w ogóle. No ale jest jednak taki bardziej zwarty, to jest taki bunkier. A T34, no lepsze działo, jak trafi, to zabije zazwyczaj. No ale jest miękki kadłub. Wieża jest, to jest twarda, w Tygrysie jest miękka. Ale to też nie jest tak, że wszystko w nią wchodzi. Więc T34 oceniam na 7,5 na 10, bo trochę długo ładuje i kadłub trochę za miękki. I co? Dziękuję Wam za oglądanie i trzymajcie się. Nara i cześć.